Z Ewangelii według świętego Marka. Pójdźcie wy sami osobno na miejsce pustynne i wypocznijcie nieco. Bardzo rzadko, ale jednak spotyka się w życiu osoby, które doskonale rozumieją nasze potrzeby. O takich ludziach mówimy często, że to nasi przyjaciele. Bardzo często nasi rodzice są osobami, które intuicyjnie, podświadomie wyczuwają, czego nam potrzeba. Dziś spotykamy się w Ewangelii z sytuacją, gdy Jezus intuicyjnie doskonale wie, czego potrzeba Jego uczniom i na tą potrzebę natychmiast odpowiada. Mówi im, wypocznijcie nieco. Jakie to piękne, jakie głębokie, jakie delikatne, jakie rodzicielskie, jakie przyjacielskie. Jak bardzo jest to yy, doskonałe, ta relacja Jezusa do człowieka. Jezusa, który rozumie, że człowiek potrzebuje także wypocząć. Ale i z tego zdania możemy wyciągnąć naukę dla siebie, bo Jezus mówi, idźcie sami, osobno, na miejsce pustynne. Uczy nas wypoczywać. Dla Jezusa wypoczywać to znaczy szukać ciszy, szukać samotności, zwróci, zwrócić się ku sobie. Jezus wie, że ten świat, w którym żyjemy, to świat, który proponuje beznadziejny, głupi, niewartościowy odpoczynek. I dlatego mówi nam, idźcie na miejsce pustynne. Jest prawdą, że najpiękniej wypoczywa się na modlitwie, ale jest też prawdą, że trzeba dla tej modlitwy, samotności, ciszy, uspokojenia znaleźć miejsce. Chodzi o to, żeby otworzyć serce na ten dar pokoju, który chce nam dać Jezus Chrystus. On w wakacje przychodzi do nas z ciszą i spokojem. Spotkajmy się jutro, by dalej poszukiwać Jego woli i Jego miłości.